No, a fotografia, nieustanna fotografia. Dzisiaj mam taką legitymację i takie zdjęcie. Proszę bardzo. Nie, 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 takie. A tak wyglądałem w latach stanu wojennego. Właśnie wtedy poznałem jednych, kilku fotografów z albumu, który wam ostatnio pokazywałem. Ale oczywiście te zdjęcie było robione w zakładzie tu w Szczecińskim. A jeżeli Szczecin, to przede wszystkim Szczecińskie Towarzystwo Fotograficzne. Kapitalny album o Policach, o fabryce w Policach, a ja w ręku trzymam teraz album o stoczni. To jest ta przestrzeń, która wymaga zwycięstwa, <laughs> czyli nowego podejścia do tematu i szukamy w ogóle pomysłów na to, jak tą reaktywizować, ale trzeba też dokumentalizować. I Szczecińskie Towarzystwo Fotograficzne zdokumentalizowało życie, wydało album po polsku, angielsku i niemiecku, który opowiada też historię stoczni, ale co więcej, jest to historia też oczywiście mieszkańców naszego miasta, a żeby to poznać w ogóle i cały dorobek towarzystwa, które istnieje już od pięćdziesiątego trzeciego roku, e, wybierzcie się do strefy osiemdziesiąt dziewięć, gdzie tworzymy te filmiki i, i fotografiki. I możecie zobaczyć tu wśród wielu różnych zdjęć portrety. Żyjemy w takich czasach, że te multimedia stanowią no, tą technikę, która nas zalewa, stanowią o zamęcie świata. Każdy ma Facebooka, albo bloga, albo coś innego. I generalnie musimy ujarzmić to dzieło sztuki mm, i narzędzie, jakim się stała fotografia i film, dostępna każdemu z nas. Czy komunikujemy się bezpośrednio, czy przez maszynę. I na ile ta maszyna buduje naszą wyobraźnię i, i działa.